Cześć mordeczki. No, e, ja tam zazwyczaj jestem grzeczny, uprzejmy i jak ktoś mnie coś, o coś się pyta, to jak w miarę możliwości wiem, to pomogę. I byłem <laughs> w sklepie, poszedłem do sklepu po zupkę, która stoi tam, zrobiona. Poszłem se po zupkę <clears throat> i chyba jakieś dwie turystki szły. Mówią do mnie tak: przepraszam pana bardzo, nie wie pan, jaka tutaj jest ulica? A ja do nich mówię: asfaltowa. <laughs> A, dziękujemy bardzo. Do widzenia. <laughs> Znajomy do mnie dzwoni. Loro, po co ci ta tablica? Ja, żebym sobie mazaczkiem pomazał. Loro, no kurna, ja wiem, że ty e, jesteś rozsądny chłopak i że się nie wyrzucił pieniędzy pięćdziesiąt złotych na tablicę, żeby sobie mazaczkiem pomazać. Tak, tam jeszcze była gąbka dodatkowa. Loro, co mi tu pierniczysz? Do czego ci to? Mówi, bo ja cały dzień myślałem. Mówię, no do mazaczka. Lolo, kurna, przestań się wygłupiać. Ja powiedz mi, do czego ta tablica tobie potrzebna. No, do mazaczka. <laughs> Lolo, ty kurna jednak jesteś stuknięty. <laughs> Zobaczcie mordy, do czego ta tablica była potrzebna, bo nikt się nie domyślił. O. Tutaj na wkręty jest i zawieszona. I tu sobie wiszą magnesiki. O. <laughs> Jak gdzieś pojadę, to też będę dla siebie magnesy kupował. Zobaczcie jeszcze. Futerał na Samsunga S dwadzieścia pięć. Tu ma taki jakby portfel, tu na karty, tu zdjęcie góralki wezmę, włożę Kasi albo Paoli moderatorki, tu ma jakieś karty, można prawo jazdy se włożyć. Chyba. Tu ma kieszonki, tu ma kieszonkę i tu ma kieszonkę. I tu ma kieszonkę, nie? Tylko jest jeden szczegół w tym futerale, który taki jest słaby. No tutaj na magnes to jest tak zapinany, ale tu jak włożycie telefon, to ciężko go wyciągnąć. I tu macie na taki guzik zapięte. Zostawcie łapkę, subskrypcję, komentarz. Pamiętajcie mordy, obserwacji TikToka, subskrybowanie kanału i mojej rzutce bio.